CQ SOTA.
Dorota Jadwiga 2 Maria Ksawery.
Dorota Józef 2 Maria Ksawery, witam, 5-9, proszę.
No to dzień dobry, 5, 5, 5, 5, dziękuję, pozdrawiam.
Dzięki, najlepszego, pozdrawiam. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa, Stroke Bravo Whiskey 008, CQ SOTA.
Oscar Echo 6 Sierra Tango Delta.
Oscar Echo 6 Sierra Tango Delta, good afternoon, 5 and 9 for you.
QSL, QSL, thank you for the 5 and 9 and very good afternoon. Your report is 5 and 5, 5 and 5, happy summit, 73.
Thank you, 73, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
SP9 Ksawery Grażyna.
SP9 Ksawery Grażyna, witam, 5-9 dla kolegi.
Dzięki, 5-9, a zdradź mi, ty biegasz po tych górach czy latasz?
<laughs> A słuchaj, jak się da, jak się da. <laughs> No, dzisiaj to prawie pływamy, bo to co chwilę deszcz nas tutaj moczy, wiesz?
Ale z błotem.
Tempo masz niesamowite, pozdrawiam.
No, staramy się, jak wiesz, się tu przyjedzie kawał drogi, to trzeba korzystać. No, trzymaj się, do usłyszenia. Ale na dzisiaj to już koniec, także jak coś, to do jutra, nie? <laughs> Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa, Stroke Bravo Whiskey 008, CQ SOTA. Oscar X-Ray Sierra, Oscar X-Ray Sierra, please again.
Delta Lima 8, Delta X-Ray Lima.
Delta Lima 8, Delta X-Ray Lima, ja, jetzt jest gut. 5 und 7, 5 und 7, ok?
Delta Lima 8, Delta X-Ray Lima.
Delta Lima 8, Delta X-Ray Lima, Delta Lima 8, Delta X-Ray Lima, 5 und 7, 5 und 7, ok?
Ja, okay, QSL, Adam. Vielen Dank für 5 und 7, das ist 5 und 5, 5 and 5, QSL.
Ja, Roger, Roger, danke, 73.
Bye bye.
Bye bye, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa, Stroke Bravo Whiskey 008, CQ SOTA.
Witam Quebec 9, Paweł, Barbara, Roman.
SQ9, Paweł Barbara Roman, witam, 59, proszę.
Witaj Adam, operator Paweł z tej strony, piątka, dziewiątka, dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dzięki, trzymaj się. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł na szczycie Czulnia, Stefan Paweł przez Barbara Wanda 008 na wywołaniu CQ40, CQ40 meter CQ SOTA. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa Stroke Bravo Whiskey 008, CQ SOTA.
SP1, Roman, Karol, Barbara.
O. No witaj Rajmund, no widzisz, udało się jeszcze dzisiaj. SP1 RKB 59, proszę.
Witaj Adam, na piątkę siódemkę odbieram 5-7. Poprzednio słyszałem, ale bardzo słaby sygnał był, bardzo słabiutki. A teraz jest na 5-7. Dziękuję za spotkanie, pozdrawiam ekipę filmującą. Tu SP1 Roman, Karol, Barbara.
No Kasia też pozdrawia oczywiście, no bardzo ładnie to idzie, powiem Ci, tak jak poprzednio, silny sygnał, fajnie, dzięki za zgłoszenie, trzymaj się, do usłyszenia. Do jutra, bo już dzisiaj to już koniec, nie? <laughs>
Dziękuję bardzo za spotkanie, trzymajcie się, heja!
No hej, hej, do jutra, do usłyszenia. Tu...
Roman, Karol, Barbara.
No witam, witam, witam Aniu, 59 oczywiście, SP, SQ2 Roman Karol Barbara, 59, proszę.
Dla ciebie Adaś 5, 8. I pozdrów Kasię. Pozdrów Kasię.
No.
Dla ciebie również pozdrowienia, ale pamiętaj, żeby pozdrowić Kasię.
Kasia, ty...
Czekaj.
Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman, przez Paweł. Tu Stefan Quebec 2, Roman Karol Barbara.
Okej, SQ2 Roman Karol Barbara, SQ1 GPR przez Paweł.
I tu dodatek. <laughs> Pozdrawiam.
No, Kasia pozdrawia również, nie wiem czy było słychać, bo ona dość cicho. O, ale też pozdrawia, wszystko doleciało, wszystko się nagrało. Dzięki Aniu. Fajna łączność, trzymaj się. Oscar Echo 5, Whiskey Hotel Romeo. 4x5, 4x5, QR Mexico, 4x5, ok?
Okay, 4x4, thank you for you. 4x5, 4x5, QR Mexico, 4x5, okay, 4x5 for you. Oscar Echo 5 Whiskey Hotel Romeo is correct? Okay, thank you, 73.
Co tam deszcz, cały dzień leje.